Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym magazynie z cyklu Kręcąc się po świecie. Dzisiaj zabieramy Państwa do wyjątkowego miejsca na Ziemi, jestem o tym przekonana, ale opowiemy o odmiennych obyczajach, kulturze z perspektywy Polki, która wyszła za mąż za Koreańczyka. Jestem bardzo ciekawa, czy Polska i Korea mają jakieś punkty wspólne. No, słyszałam o tym, że zarówno Polacy, jak i Koreańczycy uwielbiają Fryderyka Chopina i kiszoną kapustę. Czy tak rzeczywiście jest? O tym będziemy rozmawiać z moją dzisiejszą gościnią, panią Karoliną Ko. Witam serdecznie.
Dzień dobry, miło mi poznać.
Pani Karolina, na początku muszę zapytać, co było pierwsze? Taka fascynacja kulturą azjatycką, no czy miłość do przyszłego męża?
W zasadzie zawsze interesowałam się kulturą Azji Wschodniej, jednak od początku była to Japonia, a dopiero później jak poznałam swojego męża, to zaczęłam bardziej się zgłębiać w tą kulturę Korei Południowej. Jednak no, Japonia i Korea są w pewnym stopniu do siebie podobne, jednak jest to coś innego, ale dopiero jak go poznałam, to tak bardziej zaczęłam poznawać tą kulturę.
No a jeżeli mogłaby Pani nam zdradzić w ogóle, jak Wy się poznaliście, bo ktoś by mógł pomyśleć, że Pani specjalnie wybrała się do Azji w poszukiwaniu miłości swojego życia.
Tak nie było. <laughs> Spotkaliśmy się tutaj w Polsce. No i było to tak, że byłam klientką w miejscu, gdzie mój mąż wcześniej pracował, ponieważ jest on kucharzem. I postanowiłam pochwalić jedzenie, które wtedy zamówiłam sobie z tamtego miejsca. Tak zaczęliśmy rozmawiać, później znaleźliśmy się w social mediach, no pisaliśmy, zaczęliśmy się spotykać i tak to właśnie teraz wygląda, że jesteśmy małżeństwem.
Ale nie było problemu z komunikacją. Rozumiem, że Pani mąż mówi po angielsku, czy może nawet po polsku?
Ogólnie w większości komunikujemy się po angielsku, bo jednak jest to bardziej komfortowe. Mój mąż mówi po polsku w miarę komunikatywnie, jednak niepoprawnie troszkę gramatycznie, dlatego tutaj angielski nam bardzo dużo pomaga.
A czy ja mogę zapytać, jak to było w jego przypadku? Jak on z tej Korei do tej Polski, co go pociągnęło? Właściwie to się zastanawiam, czy to było tak, że może on był zafascynowany naszą polską kulturą, czy... No bo nie wiem. <laughs>
Myślę, że on wcześniej nie wiedział o w ogóle kulturze polskiej i o Polsce. I to było tak z tego, co on mi mówił, że jego mamy koleżanki, ktoś tam tutaj Miał swój biznes w Polsce i poszukiwali pracowników właśnie. No i wyszli do niego z taką propozycją, czy chciałby może tutaj spróbować życia w Europie. I na początku miał tutaj przyjechać tak bardziej, żeby się zapoznać z tą naszą kulturą i z pracą, czy w ogóle mu się tutaj spodoba. I tak tutaj już w Polsce jest prawie 16 lat.
Ach, no to niesamowita historia. No to teraz powiedzmy już, kiedy Państwo się poznali, no i zaczął się budować związek, miała Pani pewne wątpliwości, no, że to jednak ślub z obcokrajowcem, co rodzina powiedziała, no bo no wiadomo, w dzisiejszych czasach no to już młodzi decydują o sobie, no ale jednak zawsze jakieś tam głosy rodziny, znajomych słyszymy, bierzemy pod uwagę lub nie.
Jasne. W moim przypadku było tak, że raczej moja rodzina jest bardzo otwarta na w zasadzie wszystkie kwestie i mam naprawdę fajną rodzinę, fajnych rodziców. Tak samo znajomych, raczej nie mieli nic przeciwko i sami od początku widzieli, że jesteśmy ze sobą szczęśliwi. Myślę, że to jest właśnie najważniejsze, że tak, że inni dostrzegają to.
No tak, to podstawa.
I w przypadku mojego męża myślę, że było podobnie. Raczej jego rodzina też jest bardzo w porządku, tak biorąc pod uwagę wszystkie koreańskie rodziny mogły się trafić różnie. Tak słyszałam, że różnie bywa, ale jego rodzina jest naprawdę w porządku i ciepło mnie przyjęli, są naprawdę przyjaźni i mimo tego, że nie umiemy się ze sobą porozumieć, no to mogę powiedzieć, że się lubimy.
Mhm. A uczy się Pani koreańskiego, albo może włada Pani tym językiem?
Uczyłam się przez no, krótki czas koreańskiego na takim kursie online, to było około 2 lata i coś tam powiedzmy umiem, jakieś takie podstawy, na przykład zamówić coś w restauracji, czy zapytać o drogę, nie sprawia mi to problemu, jednak jakieś tam trudniejsze tematy no, sprawiają mi kłopot.
No, ja rozumiem, to tak podpytywałam, bo rzeczywiście no, koreański nie jest łatwy, chociaż polski też nie jest, powiedzmy sobie szczerze, prawda?
Jasne. <laughs> Tak, no nie jest.
Tutaj <laughs> można powiedzieć i jedna, i druga strona nie miała łatwo pod względem językowym.
No nie.
No dobrze, no to powiedzmy co nieco w ogóle na temat samej Korei Południowej. Była tam Pani, bo tam się odbył ślub.
Tak. Tak, dokładnie. Byłam tam dwa razy. Pierwszy raz tak typowo turystycznie i żeby poznać rodzinę mojego męża, teraz męża, wcześniej nie. I drugi raz już polecieliśmy typowo na ślub i też troszeczkę pozwiedzać.
No to najpierw może co warto zobaczyć, co Panią urzekło w Korei? Takie miejsca, niekoniecznie takie must see, ale takie, które no, akurat Pani przypadły do gustu.
Jeżeli chodzi o mnie, o mój gust, bo wiadomo, że ludzie są różni i lubią coś innego.
Tak.
Jednak w moim przypadku na pewno bardzo podoba mi się ich architektura, to, że łączą tradycyjne budowle, czyli na przykład świątynie buddyjskie, pałace z nowoczesnością, bo wokół są wszędzie nowoczesne jednak budynki.
Ale też spodobało mi się to, że mają pełno kawiarni, które są w różne, jakby mają różną tematykę, są urocze, są jakieś typowo tematyczne, typu na przykład kawiarnia w takim jakby samolocie, na wzór samolotu, na przykład z roślinkami, ze zwierzątkami. No tego u nas w Polsce się raczej nie znajdzie, jednak tam fajnie jest coś takiego zobaczyć.
Ale to jest tak, że jakby wstęp do danej kawiarni mają pasjonaci, no nie wiem, lotnictwa, czy każdy, wstęp jest wolny?
Nie, wszyscy, każdy. Tak, wstęp jest wolny, tylko w niektórych przypadkach za wstęp się płaci. Jednak ja się spotkałam tylko z tym, kiedy chciałam odwiedzić kawiarnię takie ze zwierzątkami, no ponieważ utrzymanie tych zwierząt kosztuje i po prostu no wiadomo.
No tak, takie też gdzieś tam już w Polsce u nas się pojawiają.
Tak, ale nie na taką skalę.
No nie, zdecydowanie, to są jakieś jedna na miasto, tak jest.
Tak, tak, dokładnie.
No dobrze, a jeśli chodzi o widoki, co by Pani polecała? Czy Seul jest przereklamowany?
Według mnie nie, dlatego że Seul jest wielki i naprawdę myślę, że tydzień, 2 tygodnie to jest za mało, żeby zobaczyć wszystkie atrakcje tam. Jednak są też inne fajne miasta, na przykład Busan, które leży nad morzem. Fajnie jest właśnie zobaczyć koreańską plażę, koreańskie morze, bo to też jest coś innego niż u nas.
No właśnie, jak to się przedstawia?
U nas raczej na plaży widzimy osoby w bikini, opalające się, kąpiące się w morzu i tam tak jest, ale nie do końca, ponieważ na przykład nie ubierają bikini na plażę, raczej się chowają przed słońcem, nie opalają się. W morzu kąpią się, no ale właśnie z tym opalaniem u nich, no nie.
No właśnie, ale chyba coś w tym jest. Ja dobrych kilka lat temu byłam w Pekinie, no Chiny, ale pamiętam, że tam kobiety bardzo często brały ze sobą parasolki i to był taki codzienny widok.
Tak.
I to oczywiście nie parasolki, żeby to było jasne, na deszcz, tylko na słońce.
Tak. Przed słońcem, tak, dokładnie.
Tak.
I tam właśnie też tak jest, że raczej Azjatki, zwłaszcza Azjatki, nie lubią się opalać, raczej pragną być no, białe.
Mhm. Mhm. No dobrze, no to jeśli chodzi o plażę, a co jeszcze? Gdybyśmy może powiedziały, no bo to jest taka różnica znacząca. Coś takiego, co jeszcze właśnie Panią czy zdziwiło, czy może na pierwszy rzut oka no, spowodowało, że Pani zrobiła taki wow. <laughs>
Znaczy też odkąd poznałam mojego męża, się zaczęłam zagłębiać w tą kulturę bardziej, więc dla mnie to no nie było jakieś super wow, że tam jestem i coś mi tak sprawiło szok.
Mhm.
Ale jeżeli chodzi o widoki na przykład, to bardzo podobała mi się wyspa Jeju. To jest wyspa typowo taka tropikalna, więc no dużo osób myślę, że nie słyszało w ogóle o tym, że Korea ma taką wyspę.
No tak.
Jest to wyspa wulkaniczna. Ogólnie też Korea jest krajem górzystym, więc mamy tam pełno gór, fajnie jest się wybrać na spacer właśnie po górach, jakieś szlaki turystyczne też są. Myślę, że taki statystyczny człowiek, który nie ma pojęcia o Korei, też nie wie o tym po prostu.
Nie mam tak konkretnych miast, które mogę wymienić, po prostu w każdym mieście jest coś innego, uważam. Mimo tego, że miasta są dość do siebie podobne właśnie przez te wysokie budynki, przez tą nowoczesność, ale w każdym mieście jest coś innego.
No i kultura osobista, prawda? To chyba cechuje mocno Koreańczyków.
Jasne. Kultura osobista może i tak, ale są na pewno inne rzeczy, które są, no do tej pory się nie przyzwyczaiłam u Koreańczyków. Jest to na pewno kultura pracy, ponieważ Koreańczycy pracują bardzo dużo.
Tak jak Japończycy.
Tak, bardzo dużo, bardzo długo, mają bardzo mało dni wolnych w roku. I to też nie jest tak, że przychodzą sobie do szefa i mówią, że potrzebują 2 tygodnie wolnego na urlop, na wakacje, bo tak się raczej nie dzieje. Tak,
Znaczy to nie ma w ogóle czegoś takiego jak urlop?
to znaczy <laughs> jest oczywiście, tylko nie,
<laughs> Rzadko po prostu można go uzyskać.
rzadko kiedy można uzyskać tak tydzień na przykład, 2 tygodnie pod rząd, raczej są to na przykład 3-4 dni, a już na dłużej to jest tak średnio.
Rozumiem. Mhm.
Średnio na to patrzą, może w jakichś większych firmach typu Samsung, typu Hyundai, tak.
Mhm. No to kiedy w takim razie czas na odpoczynek? Jak się relaksują ci Koreańczycy?
No właśnie z tym jest ciężko, <laughs> ponieważ no właśnie sam mąż stwierdził, że tutaj po tym jak przez tyle czasu pracuję w Polsce, chociaż pracuję też dla Koreańczyka, ale troszeczkę jednak u nas to inaczej wygląda.
No tak, to nastawienie jednak pewnie inne jest.
Tak, i kiedy ma kontakt właśnie na przykład z Koreańczykami, którzy dopiero co przylecieli do Polski, oni są jednak nastawieni na taką pracę jak w Korei, czyli długo, cały dzień, że trzeba pracy się, no my byśmy powiedzieli, poświęcić po prostu.
Mhm.
Często właśnie swoje dni wolne albo czas wolny przed, albo po pracy też spędzają na pracy.
Czyli praca wypełnia im całe życie.
Niestety.
No tak, to rzeczywiście.
To jest wielka wada Korei Południowej.
To zdecydowanie nie na plus. No dobrze, a jeżeli już mają trochę tego wolnego, to co robią? Jak wykorzystują ten czas wolny? Już jakby zupełnie abstrahując od jakichkolwiek obowiązków. <laughs>
Myślę, że chętnie chodzą na jedzenie na mieście, ponieważ też to trochę wynika z kultury, że wolą jeść na zewnątrz niż gotować w domu, to się po prostu bardziej im tam opłaca. Jedzenie na zewnątrz jest tańsze, czyli na pewno no, wychodzą ze znajomymi, też wyjeżdżają jednak, no to też nie jest, tak jak mówiłam, że to nie jest dwutygodniowy urlop, tak jak u nas, albo też do innych miast, na przykład nad morze, dlatego że Korea jest półwyspem, z każdej strony mamy morze, praktycznie z każdej strony mamy morze, dlatego też z tego co wiem, to lubią właśnie jeździć nad morze albo właśnie w góry.
Wyjeżdżają na wakacje? No tak. Wspomniała Pani o tym, że lubią wychodzić do restauracji.
Jasne.
No to teraz co można zjeść w Korei? Czyli jakieś takie dania, które Europejczyk no, również będzie mógł spróbować i się nie pochorować.
Z tym może być ciężko, zależy kto też co lubi, ale przykładowo moja rodzina właśnie była też w Korei na mój ślub. No i mieli problem troszkę z jedzeniem, dlatego że jedzenie jest oczywiście inne od naszego. Jest dużo potraw ostrych i to nie jest ostrość, którą my tolerujemy, jednak jest to no, coś innego. Myślę, że dość popularnym daniem koreańskim jest koreański kurczak smażony. Koreańczycy uwielbiają go jeść, tak samo jak obcokrajowcy w Korei. Ja owszem, też. Moja rodzina też nie miała z nim problemu. Aczkolwiek takie popularne dania typu na przykład u nas mamy rosół, schabowy bigos, to u nich jest to na przykład bulgogi, czyli wołowina na słodko bardziej, z ryżem, albo bibimbap, czyli też mamy tam wieprzowo, chyba wołowe albo wieprzowe mięso z warzywami, z ryżem.
Ryż, rozumiem, to jest składową wszystkich dań.
W większości tak.
Albo prawie. <laughs>
Na przykład topoki, czyli kluski ryżowe w takim ostro-słodkim sosie. No jednak ryż tutaj jest top 1, dlatego że po prostu mają do tego dostęp no wszędzie.
Mhm.
Tak jak u nas ziemniaki.
A jeśli chodzi o słodycze, no z tego co Pani mówi, to te potrawy często bywają słodkie, tak?
<laughs>
Takie słodko-pikantne.
Tak.
A taki typowy deser, jak wygląda w Korei?
W sumie oni niechętnie jedzą słodkie rzeczy. Bardziej na przykład u nas jest tak, że po obiedzie albo kiedy spotykamy się z kimś na kawę, to też bardzo często mamy ciasto, a w Korei są to owoce, ponieważ owoce są tam bardzo drogie i jest to taki produkt, no nie powiedziałabym, że ekskluzywny, ale jednak jest to coś drogiego i
Mhm. Pokazujemy naszym gościom, że nam zależy, tak? Że serwujemy im owoce.
tak. Właśnie tak i kiedy właśnie byłam z mężem na przykład odwiedzić jego członków rodziny, zawsze były tam owoce po obiedzie, jakiś melon, arbuz, takie owoce tam też są niestety drogie.
Mhm. No dobrze, no to teraz może powiedzmy co nieco na temat ślubu, no bo co innego, kiedy by ten ślub odbył się w Polsce, w Łodzi, a co innego, kiedy odbywa się w Korei Południowej, to było no niesamowite przedsięwzięcie, jak sobie wyobrażam.
No to było bardzo fajne doświadczenie, na pewno coś innego niż tutaj, ponieważ ich ślub wygląda kompletnie inaczej od naszego.
A Pani nalegała, przerwę tylko, Pani nalegała na to, żeby odbył się w Korei, czy to jakby rodzina męża? Bo też jakby Pani wspomniała o tym, że mogą różne rodziny się trafić, no u nas w Polsce pewnie też. Ale jestem ciekawa, czy tam jest taki obecny patriarchat, jakimi zasadami kierują się w takim życiu codziennym?
Nie wiem, jak to wygląda w innych rodzinach, ale jeżeli chodzi o nas, to po prostu doszliśmy do takiego porozumienia wspólnie, ponieważ oboje raczej wolimy koreańskie śluby od polskich typowych wesel. Też od strony takiej prawnej, ze strony Korei wyglądało to dużo łatwiej niż u nas w Polsce, dlatego zdecydowaliśmy się właśnie na ślub tam.
No dobrze, no to tak, już, aha, jeszcze zaręczyny, czy one też są jakieś wyjątkowe w Korei, czy to jakoś inaczej się odbywa niż u nas?
Ogólnie Koreańczycy nie oświadczają się sobie, jednak teraz się to zmienia w takim, no moim powiedzmy pokoleniu, jednak też nie u wszystkich. Normalnie nie ma u nich czegoś takiego jak oświadczyny, jest po prostu taka rozmowa typu, no chcemy wziąć ślub po prostu i jest ślub.
Czyli po prostu to jest jakaś taka naturalna kolej rzeczy, prawda? Jesteśmy ze sobą jakiś czas.
Tak. I chcemy ślub, tak. Jednak teraz się to właśnie zmienia w tym młodszym pokoleniu.
<laughs> Mhm. No, a mogę zapytać, jak było u Pani? Właśnie było to tak po prostu bierzemy ślub, czy były takie romantyczne momenty?
Były oświadczyny właśnie też w Korei, kiedy pierwszy raz tam byliśmy, na wyspie Jeju, czyli tej tropikalnej super, tak, dokładnie.
A, tej tropikalnej.
Ale było to no, dość spokojnie, ja też nie lubię takich boom, szałowych rzeczy.
Mhm.
Poszliśmy na plażę i tam właśnie przy szumie morza mąż mi się oświadczył.
No to pięknie, nie? No to romantycznie zdecydowanie. No dobrze, no ale to teraz trzeba było wziąć się za całą logistykę. Teraz ja sobie to wyobrażam, no o tyle rodzina męża wiadomo była na miejscu, no ale pani rodzina musiała do tej Korei się pofatygować. No wyobrażam sobie, że przy okazji to pewnie też chcieli zobaczyć jak najwięcej, prawda?
Tak, dokładnie.
Więc to, no dobrze, no ale jak to w ogóle też właśnie prawnie wygląda? Jak wyglądał ślub, wesele? Czy tam w ogóle wesela są praktykowane?
Nie. To zacznijmy od początku.
Dobrze.
Najpierw ze strony prawnej to jest bardzo prosta sprawa, ponieważ dosłownie załatwianie tych małżeńskich papierków trwa 5 minut. Wystarczy tylko mieć, w moim przypadku tak było, wiem, że w innych urzędach mogą chcieć czegoś więcej. Ja potrzebowałam takiego zaświadczenia o możliwości wzięcia ślubu za granicą od nas z polskiego urzędu, przetłumaczonego na język koreański przysięgle oraz mojego paszportu. Poszliśmy do koreańskiego urzędu, nie cywilnego, tylko to się odbywa w takim urzędzie miasta. Wypełniliśmy sobie dokumenty i już od tego momentu byliśmy w zasadzie prawnie małżeństwem tam.
O matko, to ekspresowo.
Tak, ekspresowo, szybko, w zasadzie tak jak po koreańsku, bo wszystko robią na szybko. Ale jeżeli chodzi o całą ceremonię, to w Korei mamy dwie ceremonie ślubne. W zasadzie ta druga, bardziej tradycyjna, jest już coraz mniej praktykowana, więc na razie skupię się na tej, która ma miejsce w zasadzie zawsze. Więc ceremonia ślubna odbywa się w takim wedding hall. To jest taki oddzielny budynek, który ma parę takich sal ślubnych. Normalnie jest biała suknia, garnitur. Koreańczycy też robią sobie taką sesję w studiu, taką przedślubną, w różnych strojach takich eleganckich, nie tylko w białej sukni.
Ale nie w tradycyjnych, koreańskich, tylko takich.
W tradycyjnych też się zdarza, jednak to jest coraz mniej praktykowane. I ceremonia ślubna zaczyna się tak, że mama panny młodej i pana młodego idą razem w koreańskich tradycyjnych strojach przez tą salę. Ona jest coś na wzór naszego ołtarza. Zapalają świece i tak się zaczyna ta ceremonia. I później idą państwo młodzi, albo razem, albo też, tak jak u nas w Europie często prowadzi tata pannę młodą.
Tata.
W naszym przypadku to było tak, że my szliśmy razem w stronę tamtego, powiedzmy, ołtarza. Jednak ta ceremonia to nie jest kościelna ceremonia, taka świecka, nie ma tam też urzędnika.
No taka świecka.
Jest tam też taki jakby pan speaker, po prostu pan, który przemawia. Także nie ma też świadków, nie ma takiej formułki jednej, którą trzeba mówić, tak jak u nas w Polsce.